Gratulacje do Zagłębia Lubin. Yy, wygrał zespół, który ograł nas dzisiaj naszą bronią. Myśmy nie mieli tego szczęścia do przerwy, bo, bo Mateusz Radecki trafił w słupek. Wygrał zespół zasłużenie przeciwnika. Ja mam dużo, dużo naprawdę materiału po tym meczu do tego, jak chcemy, jak możemy, jak musimy funkcjonować w tej Ekstraklasie, bo, bo paru rzeczy, które nas cechowały, zabrakło dzisiaj i dlatego przegraliśmy mecz. Dziękuję.
I poprosimy teraz o pytanie, jeżeli jakieś są. Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam, czego najbardziej panu brakowało, bo, bo domyślam się, że tych elementów jest dużo, że na gorąco pan to będzie analizował, a tak na, na pierwszy rzut oka.
Nie chcę, tak jak pan powiedział, na gorąco tutaj przeprowadzać analizy szczegółowej, ale są elementy, nawet te stałe fragmenty dzisiaj zgrywamy ekstra piłkę tam, gdzie chcemy, a, a tam, gdzie chcemy zagrać, zagrać, a tam nie ma nikogo z naszych zawodników. Uciekamy z szesnastki. To my chcemy zremisować, wygrać mecz. O co tu w tym wszystkim chodzi? To jest na przykład jedna rzecz. No i tych rzeczy nie chcę wchodzić w szczegóły, bo też jestem trochę tym poirytowany, bo ktoś może powiedzieć, że, że tutaj za dużo oczekuję, czy oczekujemy od siebie. Nieprawda, no my po prostu jesteśmy w Ekstraklasie i trzeba spełniać pewne warunki, żeby być i albo szukać swoich yy, mocnych elementów, ale też był moment, miałem wrażenie, że, że poprzez i Giniego, i, i, i Blago, Jakowa potrafiliśmy w pewnym momencie złapać, ale to trwało bardzo krótko, za krótko i, i tyle. No. Też zawodnicy muszą zdawać sobie sprawę, że to nie jest tak, że już jeszcze jesteśmy jakimś beniaminkiem, jakąś anonimową drużyną. Muszą stawać w prawdzie, podejmować ryzyko, podejmować wyzwania, brać na siebie pewne rzeczy na tym boisku, za które odpowiadają. I tyle, a nie... Myślę, że właśnie tego mi, tego mi brakowało. Oczywiście tu nie ujmując nic rywalowi, który jest dobrym zespołem, pokazał to choćby, chociażby tydzień temu tutaj i, i na pewno ciężkim rywalem, ale tak jak powiedziałem, to nie jest bezczelność z mojej strony, tylko po prostu trzeba mieć ambicje, trzeba mieć swoje rzeczy, które odważnie na tym boisku funkcjonować, a mi tego brakło. Nie wiem, jak tu Państwo to oceniacie, ale z mojego punktu widzenia taką Puszczę chciałbym oglądać, która jest odważna, która nie ma obaw, która nie kalkuluje.
Co, tak jak powiedziałem, nie umieszczę rywalowi, jeszcze raz tego miejsca gratuluję.
To jeśli, jeśli, jeśli dobrze rozumiem, jeszcze jedno, jeśli mogę.
Poprosimy kolejną osobę o pytanie.
To panie trenerze, jeśli, jeśli dobrze rozumiem pańskie słowa, pan wskazuje trochę na to, że Puszcza zatraciła tą swoją twarz z poprzedniego sezonu, że niektórzy piłkarze czuli się już trochę za bardzo tymi ekstraklasowiczami, tak pełną gębą, a, a ciągle trzeba grać tę samą piłkę?
Proszę.
Nie, nie, właśnie dobrze, że pan zapytał, to wyjaśnię. Absolutnie. Tutaj po prostu my może, musimy dołożyć trochę więcej do tego wszystkiego. My już bazujemy na pewnych doświadczeniach, które były, zdobywaliśmy przez rok i dzisiaj trzeba wyjść z tej y, sytuacji komfortu psychicznego i, i dawać to, co możemy dać, to, co, nad czym pracujemy na treningach, to, co, czym chcemy zaskoczyć przeciwnika. To jeżeli będziemy tylko opierać na pewnych elementach, to, to jest za mało dzisiaj, bo, bo przeciwnicy są już na pewne rzeczy przygotowani. A najbardziej mi w tym wszystkim zależy na tym, żeby z tego wszystkiego też był jakaś, jakiś fan, a to y, ciężko się dzisiaj oglądało i, i, no i tutaj myślę, że tu w tym momencie, elemencie mam pewne, pewne uwagi. Nie jest to tak, że, że zawodnicy mm, siedli na laurach, tylko muszą zrozumieć, że dzisiaj zostaliśmy w Ekstraklasie i dzisiaj oczekiwania są takie i oni muszą stanąć właśnie w prawdzie w ten sposób, że muszą brać na siebie pewne rzeczy, których wcześniej nie było i, i, i wierzyć w to, że dadzą radę, bo ja uważam, że dadzą radę, tylko kwestia tego podejścia, nastawienia.
Okej, czy mamy jeszcze jakieś pytania? Tak, słucham, proszę, następną osobę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Filip Trokielewicz, Piłka Nożna. Ja mam pytanie o to, czy zauważa pan, że rywale podchodzą do Puszczy trochę inaczej niż w trakcie tej poprzedniej kampanii, bo zyskaliście jednak uznanie tym, w jaki sposób wypracowaliście sobie to utrzymanie w trakcie właśnie poprzedniego sezonu.
Tak, zdecydowanie i to też jest jakaś skala utrudnienia, czy, czy, czy element, który nam już mm, będzie utrudniał to funkcjonowanie, już nikt nas nie zlekceważy, ale to właśnie ten element i ta świadomość tego, że powinna podnosić tą odpowiedzialność za zespół, za drużynę nas wszystkich, sztabu, mnie i, i zawodników. I po prostu jestem też trochę zły na siebie, że, że, że nie umieliśmy dzisiaj przełożyć tego elementu takiego, którym pracowaliśmy nad tym, żeby Zagłębie Lubin trochę zaskoczyć. Robiliśmy to w sposób chaotyczny i, i, no i ciężko, ciężko sięgać po, po punkty z takimi rywalami, gdy właśnie nie sięga się po to, co, nad czym się pracowało.